Pamięć do twarzy. Że baca musi każdą łowcę zapamiętać i potem oddać tą, a nie inną. Ale to jest i właściciel znoko swoje łowce. Do mikrofonu, Jasiek, do mikrofonu.
No jak się przejdę koło kosora, no to ja się odezwie tak, wszystkie łowce moje są przy mnie. Oni mnie pamiętają. Za, za pół roku.
Żona to ona mu godo całe życie kochanie. Ale jak się jej sąsiadka pytała, czemu mu całe życie kochanie, to powiedziała, że zapomniała, jak ma na imię. Moi drodzy, no to w takim razie witamy was z całej Polski i wiemy też i z Europy w Pieninach na tym jesiennym redyku. Płodźcie w bliżej, bo teraz Jasiek Kubik zagro góralskiego es em es-a, czyli zacnie te występy tu na scenie. Góralski S M S może być wykonany tylko i wyłącznie na tym sprzęcie, który widzicie, czyli trąbicie. I pytam na scenę kapelę, która szła przez Szczawnicę przed łowcami, przed Redykiem, ale nie grała, bo to jest symbol uszanowania dla tragicznie zmarłego Juhasa, który w tym roku nie tak dawno zginął na Bacówce i dlatego symbolicznie oddaliśmy mu cześć poprzez przemarsz kapeli przez Szczawnicę nie grającej. Ona teraz zagra dla was za chwilę, ale to będzie po sygnale, który wyda im Jan Kubik. Pytam pięknie.
Pozdrawiam wszystkich. Zanim zagram na tym instrumencie, to muszę wam powiedzieć parę słów o nim, żebyście wiedzieli. To jest taki starodawny, staroświecki, góralski, autentyczny S M S. Teraz wszystko mają komputery, internety, komórki, a dawniej górale się porozumiewali z jednego wierchu na drugi, mieli umówione znaki, sygnały, zwałowali się na różne imprezy, jako tu jest gdzieś dziś wielko Redyk. No i ten właśnie instrument wiąże, wiąże się z pasterstwem, bo dawniej takimi trąbitami odganiali wilki od stad łowiec. A żeby ten łowiesek dotrwał do jesieni i grule, to zaś pilnowali od jeleni, od dzików. A teraz takimi trąbitami się i otwiera różne wielkie imprezy, bo nawet w Nowym Targu w Wyższej Szkole Podhalańskiej otwierałem parę razy konferencję. No to jest zaszczytny instrument. I słuchajcie, nie zdziwcie się, jakby miał zakłócenia, bo granice my ze Słowacją i nieraz się włącza i zasięgu nie ma. A jak nie ma zasięgu, choćby komórka była naładowana do oporu, to nie pogoda nic nie pogwarzy.
Dziękujemy. Można zaklaskać. Ja wiem, że wszyscy teraz tu jesteście znanymi kamerzystami i fotografami, bo widzę, wszyscy macie w rękach te sprzęta, ale można klaskać. Jakoś i tak to róbcie, że poproście sąsiada, żeby te sekundy, co wy nie będziecie klaskać, on klaskał i nawzajem, dobre?
Słuchajcie mi państwo, troszkę się mi Słowacja włączała, ale nie dołem się ledwo przebrnął, a ten S M S oznaczył, witajcie, to no tusyczka pięknie na Redyku.
Kochani, a na scenie kapela Jaworcanie, kapela Zbójnicko i kapela Jaśka Kubika, do kupy nawet z jednym członkiem kapeli Białopotoczanie. Wielkie brawa, siła!
Brawo!
Całe Pieniny na scenie dziś grają, ani jednego wolnego nie ma. Muzyko, grajże mi, dziewczyno, dojże mi czerwone jabłuszko, co go masz w kieszeni.
Witajcie ludziska mili, coście się tu zgromadzili. Ej, księdza witamy, bo radzi mamy, bo radzi mamy. Ej, księdza witamy, bo radzi mamy, bo radzi mamy. Zaśpiewamy po juhasku, zatańczymy po morawsku. Ej, polki ôbertane to są, tańce nasze to są, tańce nasze. Ej, polki ôbertane to są, tańce nasze to są, tańce nasze.
Brawo!